Pozostały pniaki i gałęzie. Dziewięć drzew rosnących przy ulicy Dziewulskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim zostało ścięte.
Już rynek jest tak zabetonowany. No i teraz biedne drzewa. No, no komu to przeszkadzało, to ja nie wiem. Ale chyba tak mi się <laughs> zdaje, że ktoś organizuje sobie opał na zimę zamiast chrustu. No bo nie wiem, komu to przeszkadza. Jeśli tyle lat to drzewo rosło, tym bardziej, że, że to nie jest blisko tych budynków, nie? No bo tak, no to może by tam zagrażało, ale nie sądzę, bo zdrowe drzewa.
Mieszkańcy osiedla Ogrody wspominają, że sami kilkadziesiąt lat temu sadzili drzewa koło swoich bloków. Z roku na rok zieleni jest coraz mniej.
Jest mi bardzo szkoda, bo to były piękne drzewka, no a teraz po prostu je ścieli.
Mnie to serce boli, jak widzę, jak wycinają te drzewa.
Jak ja byłem w wieku młodego, to, to już te drzewa były. No a teraz nie ma. Ale dlaczego wycinają, nie wiem.
Wniosek o wycięcie drzew złożył Polski Zakład Gazowniczy w Kielcach.
Wnioskodawca uzasadnił potrzebę usunięcia drzew bezpośrednim zagrożeniem bezpieczeństwa funkcjonowania sieci. Najistotniejszą kwestią przy udzielaniu zezwolenia na usunięcie przedmiotowych drzew było ich usytuowanie w stosunku do osi gazociągu. Opieraliśmy się tutaj na zapisach rozporządzenia ministra gospodarki z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie warunków technicznych, jakim mają odpowiadać sieci gazowe i ich usytuowanie, które określa szczegółowo bezpieczną odległość drzew od osi gazociągu. Wnioskowane do usunięcia drzewa, no niestety tych odległości nie zachowywały.
Zgodnie ze wspomnianym rozporządzeniem ministra gospodarki w strefach kontrolowanych nie mogą rosnąć drzewa w odległości mniejszej niż dwa metry od gazociągu.